Dzień dobry serdecznie. Poryty weekend z porytymi informacjami, które dzisiaj wam przedstawię. Oczywiście w naszych kategoriach, które już bardzo dobrze znacie. Kolejne podsumowanie piłkarskiego weekendu, ale cudownego, trzeba przyznać, chociaż kibice niektórych klubów United, Real pewnie się nie zgodzą, ale zaraz sobie wszystko omówimy. Ja wam tylko przypomnę, macie do wyboru możliwość skorzystania z dwóch opcji na pakiety Canal Plus Online. Przypomnę, dziewiętnastego marca El Clasico do obejrzenia z, tom, z komentarzem Tomka Ćwiąkały na, na antenie Canal Plus Online również. Dwa pakiety, jeden za pięćdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie, gdzie macie wszystko, bo macie też tam Ligę Mistrzów, macie też kanały Eleven, albo trzydzieści dziewięć złotych miesięcznie w umowie przez okres trzech miesięcy, gdzie macie sam Canal Plus Online. Od was zależy, co wolicie wybrać. Ja tylko zachęcam, żeby korzystać z moich linków, bo to wsparcie kanału. Serdecznie polecam i lecimy z odcinkiem.
Sponsorem kanału jest BetClic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Zaczynamy, moi drodzy, od niszczycieli kuponów. Zaczynamy od Serie A. Uwaga, Napoli. To rzadko w tym sezonie wymieniamy Napoli jako niszczyciela kuponu. Dość powiedzieć, że Napoli u siebie w tym sezonie no to najzwyczajniej w świecie jeszcze nie przegrało, ale jak to się mówi, kiedyś musi być ten pierwszy raz i rzeczywiście ten pierwszy raz przyszedł na meczu z Lazio, które z kolei jest rewelacyjne na wyjazdach, też trzeba sobie to powiedzieć. I może nawet, wiecie, normalnie nie powiedziałbym, że jest to taki duży niszczyciel, bo przewaga Napoli jest na tyle gigantyczna, że te wpadki mają prawo się zdarzyć, zdekoncentrowani mogą być, niestety, no taka jest prawda, ale tak symbolicznie, jeżeli taki lider Serie A, tak prowadzący, bez porażki do tej pory u siebie przegrywa, to wrzucamy ich jako niszczyciela, no myślę, że jest na to zgoda. I drugi niszczyciel to jest, moi drodzy, Real Madryt. I znowu, to jest trochę podobna sytuacja, bo Betis u siebie wcale nie jest chłopcem do bicia. Real na wyjazdach i u siebie punktuje regularnie, ale jeżeli gonisz Barcelonę, jeżeli Barcelona ma wpadkę z Almerią przed tygodniem i już wszyscy myśleli, że po tych derbach to ci odskoczy, a tak naprawdę to jeszcze punkt podgoniłeś i wiesz, że wygrali swój mecz z Walencją, no to jak grasz z Realem Betis na wyjeździe, no to się prosi o to, żeby wygrać. I Real był stroną lepszą, Real miał więcej okazji, Real stwarzał te okazje, ale po prostu nie zdołał wcisnąć piły ku zaskoczeniu nawet i moim, mojego, mojemu, w sensie ja też byłem zaskoczony i kończy się to stratą punktów, o której jeszcze porozmawiamy sobie w kategorii L jak Robercik, bo tam przecież omawiamy te barcelońsko-realowe tematy. Najpierw jednak Polacy, Rodacy. Jeżeli chodzi o Polaków, daję minusa, takiego ogólnego. Tam można wymieniać plusy, że wraca Szymański i tak dalej, ale ja wymieniam całość jako minus, biorąc pod uwagę problemy kadrowe polskich piłkarzy w ostatnim okresie, takim poprzedzającym za chwilę zgrupowanie przed meczem z Czechami, bo tak, kontuzje albo mieli przed chwilą, albo nadal mają tacy zawodnicy jak Glik, Bielik, Piątkowski, Szymański, no między innymi on wrócił, Szurkowski, Moder, Płacheta, Milik, Lewandowski. To jest wymiana, wymienieni zawodnicy przez Marcina Borzęckiego na Twitterze. Do tego mało grają, albo nie grają w ogóle. Kędziora, Bereszyński, Góralski, nieważne, no Puchacz, Kiwior, Walukiewicz. Do tego forma Krychowiaka i Piątka jest wymieniona i jeszcze tam wymienia Gumnego w dopisce i tak dalej. Ogólnie jak sobie popatrzymy na to, to rzeczywiście wielu zawodników, którzy no na pierwszym zgrupowaniu z nowym trenerem, przypomnę Felipe Santosem, fajnie byłoby, gdyby trener miał do dyspozycji wszystkich w formie. Tymczasem okazuje się, że taki Milik, któremu najprawdopodobniej jeszcze dwa tygodnie nie będzie grał w piłkę. Nie wiadomo w ogóle, czy będzie na tym zgrupowaniu. No Lewandowski powinien wrócić już za tydzień, ale mówię, to wszystko wypada w takim okresie, że tuż przed tym zgrupowaniem są problemy. Oczywiście są też pozytywy, nie chcę mówić, że to jest sam minus, ale ogólnie daję tego minusa, bo no mnie jako kibica mocno to niepokoi, bo nie boję się o, jakoś o awans z tej grupy i tak dalej, ale boję się, że ten pierwsze zgrupowanie, jeżeli będzie tak przetrzepane kadrowo, to może nie przynieść takich efektów, jakie mogłoby przynieść, gdyby trener miał do dyspozycji wszystkich. Mówię, są pozytywy. Jest Bednarek, który po tym powrocie do jako syn marnotrawny miał słaby początek, ale teraz jest naprawdę lepiej. Matty Cash, który miał problemy wcześniej z grą, gra i gra dobrze, więc są też pozytywy. Zalewski się odkuwa z formą, jest coraz lepiej, więc są też pozytywy, ale jednak no w tym okresie przed meczem z Czechami ten nadmiar negatywnych informacji związanych między innymi z kontuzjami postanowiłem tutaj ująć. No i przechodzimy do Elia Robercik, który oczywiście nie grał nadal, już wspomniałem, kontuzja, ale w tym zawsze kategorii, więc oceny dla Roberta nie będzie, ale w tej kategorii zawsze trochę sobie podsumowujemy tą batalię Realu z Barceloną, bo to jest wiadomo coś, co nas wszystkich kręci, no mnie kręci, więc jesteście zmuszeni słuchać tego. Barcelona wygrywa mecz z Walencją w swoim stylu, czyli jeden zero wyszarpane psim swędem, jak to już ustaliliśmy, Xavi mówi, z fartem mordy i oni wychodzą i z fartem wygrywają. Powiedziałem w trakcie meczu na samym początku, że cztery celne strzały odda Barcelona, wszystko jest do odwinięcia z live'a. Cztery celne oddali, chociaż byłem pewien, że oddadzą dużo więcej, bo naprawdę szło dobrze. No ale jak się chłopy w pewnym momencie zablokowali, skończyli grać w piłkę, Dostali czerwo. Jezus Maria, co za mecz. I powiem szczerze, bo zaraz na pewno będzie tych pytań, czy tam powinien być rzut karny. Jak oglądaliście live albo sobie odpalić możecie reakcję. Uważam, że być powinien. Że ja już byłem przekonany, że tam będzie karny. No już po prostu byłem przekonany, pogodzony i wściekły. Tymczasem sędzia nawet nie postanowił tego sprawdzić, nie został przywołany, poinformowany przez sędziów na warze. Hiszpańscy sędziowie są gimmieki. To już jest... Nie od dzisiaj mówimy, ale ja podkreślę i zawsze to podkreślam, żeby była uczciwość. W kontekście arbitrów nie oceniam, czy przez arbitra ktoś wygrał, czy przegrał. Robię to bez względu na, na to, kogo dotyczą błędy od lat. Nie możecie mi tutaj nic zarzucić, więc i w tym wypadku powiem tylko pierdzielić ich w łeb tych. O, i tyle mam do powiedzenia w, w kwestii arbitrów. Styl meczu Barcelony to jest inna sprawa. Koundé wsadził Araujo na konia i Araujo miał do wyboru puścić akcję sam na sam albo dostać czerwo. Dostał czerwo, będzie pauzował w meczu z Athletic Club, też był dramat, czy tylko, ale okazało się, że to była słuszna decyzja, bo Barcelona by więcej goli nie strzeliła. Memem jest w ogóle sam fakt, że mieli rzut karny. Co to jest w ogóle za atmosfera w tej drużynie, że Fati tam podchodzi, ty daj piłkę, nie, nie dam ci, daj piłkę, nie dam ci. Czemu tam nie ma hierarchii strzelców? Czy Xavi tam coś kontroluje w ogóle, że dwa takie fircyki się kłócą w trakcie meczu o to, kto ma strzelać karnego, po czym strzelec, nie można wykluczyć dekoncentracji całą tą sytuacją, w ogóle nie trafia w bramkę. Co to jest za gówno, naprawdę. Fati to już w ogóle jest memem, naprawdę jak z takiego turbotalentu, nadziei piłkarskiej Barcelony, dyszki, stać się memem, to jest po prostu, pokazuje, co kontuzje potrafią zrobić z piłkarzami. No smutne, tragiczne, forma Barcelony, pff, nie wiem. Dla mnie to jest niesamowite, że oni powiększają przewagę nad Realem po, po takiej kolejce. No dziewięć punktów po dwudziestu czterech meczach. Nie spierdzielcie tego, proszę was. I dziękuję. No a Real jak to Real, też forma Benzema się stwierdził, że jak Lewy nie gra, to on też nie będzie strzelał. Ja to szanuję i cieszy mnie to. Ogólnie wyścig o koronę króla strzelców. Lewandowski piętnaście goli. Benzema jedenaście. To wszystko przypomnijmy po dwudziestu czterech kolejkach. I teraz sobie odwińcie, ja wam, ja wam odwinę. Karim Benzema, rok temu dwadzieścia siedem, wcześniej Messi trzydzieści, Messi dwadzieścia pięć, Messi trzydzieści sześć, Messi trzydzieści cztery, Messi trzydzieści siedem,
Oh, Messi! Shit! I said Messi! Oh!
Suarez czterdzieści, Ronaldo czterdzieści osiem, Ronaldo trzydzieści jeden, Messi czterdzieści sześć, Messi pięćdziesiąt, Ronaldo czterdzieści, Messi trzydzieści cztery i później Diego Forlan trzydzieści dwa, Daniel Giza dwadzieścia siedem, Ruud van Nistelrooy dwadzieścia pięć. Ogólnie najdawniej, jak ktoś strzelił mniej niż dwadzieścia pięć goli i został Pichichi, to było w sezonie dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery Ronaldo, ale Ronaldo brazylijski Wtedy zdobył dwadzieścia cztery gole. Od tamtego czasu, jak widzicie, tych bramek było raczej zdecydowanie więcej i zobaczymy, czy w tym sezonie Robert dobije do dwudziestu pięciu, czy może to Benzema strzeli. No bo jak już powiedziałem, dwadzieścia cztery kolejki za nami, czternaście do końca i chyba czas zacząć strzelać gole, jeżeli to ma wyglądać jakkolwiek lepiej, bo na razie ten wyścig to tak zwolnił, że czuję, jakby mi gra zwalniała, jakaś muszę wymienić podzespoły w kompie, no inaczej tego nie widzę. Pośmiejmy się. Pośmiejmy się. Beka tego weekendu zaczynamy od Moise Keana, który, uwaga, no bo w Serie A był hitowy mecz, Roma grała z Juventusem, Juventusem, który po tej stracie piętnastu punktów gonił, wygrywał, już nawet fani zaczęli wierzyć, że jest szansa na to top cztery nawet z tymi minus piętnastoma punktami, no ale przyszedł mecz z Romą, Mourinho zatrzymuje Juventus, ale w trakcie tego meczu dzieją się rzeczy wspaniałe. Otóż Allegri postanawia wpuścić Moise Keana w osiemdziesiątej dziewiątej minucie, a Moise Kean postanawia minutę później dostać debilną czerwoną kartkę. Oczywiście link daję wam do tej akcji w komentarzu. Wspaniale sprowokowany, znaczy wspaniale, to jest słowo na wyrost, bo ja nie lubię takich cwaniaczków włoskich, jak tutaj na przykład no, klasykiem zapachniał Mancini. No bo wiecie, prowokuje, tu szarpie, tu ten, nie... No, ale co nie zmienia faktu, że musisz być turbodzbanem, żeby w reakcji na to, gdy twoja drużyna przegrywa, ty przed chwilą wlazłeś, żeby dać jakąś nadzieję, no po prostu wstał i zapierdzielił typowi kopa. No po prostu zapierdzielił mu kopa. Zobaczcie sobie, bo to się stało. Dzban kolejki to jest mało powiedziane, beka z typa. Pozdrawiam serdecznie. Çalhanoğlu, możemy też nawiązać do wypowiedzi Çalhanoğlu, to też jest beka. O, ogólnie ulubieniec Mediolanu, A C Milanu zwłaszcza, czuje się nie, niedoceniony, jak to powiedział. Powiedział, że w swojej roli jest wśród pięciu najlepszych piłkarzy w Europie i że czuje się przez to niedoceniany, bo on nie czuje, żeby Luka Modric czy Kevin De Bruyne mu odjeżdżał i że gracze Premier League są bardziej zauważani, że on się cały czas poprawia, że jest dojrzały również poza boiskiem. I powiem wam szczerze, oczywiście jak popatrzymy sobie naprawdę na jakość sportową pana Çalhanoğlu, to to jest naprawdę dobry poziom. Ale jeżeli ktoś mnie zapyta, czy uważam, że dziewięciu na dziesięciu fanów w ogóle by się zastanawiało, czy brać do drużyny Modricia, De Bruyne, Pedriego czy Çalhanoğlu, to zakładam, że może jedna osoba na dziesięć by postawiła na Çalhanoğlu i w sumie to nie wiem, czemu miałaby to zrobić, jeżeli mam być szczery. A to mówi nam, okej, ktoś powie, ale on nie powiedział, że jest lepszy od nich, więc może nie o to chodzi. Ale to ja bym jeszcze dalej naprawdę wymieniał i takich pięciu ponad niego by się znalazło, no bez większych trudności. No szanujmy się, ale naprawdę bez większych trudności. Jeżeli nie ma zgody co do tego, to wam wypiszę w komentarzach, ale myślę, że jest. I jeszcze mamy informację z polskiego boiska. Trener nokautuje prezesa. Mówimy tutaj o Motorze Lublin. Tam już spięcie jest od dawna.
Bo trener już od dawna mówi, że prezes to się bardziej cieszy, jak drużyna przegrywa, a smuci się, jak wygrywa, że nie ma wsparcia miasta i tak dalej. Kibice go za to mega szanują, bo on naprawdę robi super robotę z drużyną. Portugalczyk zresztą fajnie śmigający po polsku. I no doszło do tego, że ten konflikt teraz przerodził się, tutaj podał to Krzysztof Stanowski, potwierdziły też inne jakby media, że Gonzalo Feio wziął tacę i huknął chłopa w łeb, prezesa klubu swojego. I tam ponoć łuk brwiowy do szycia. No, takie rzeczy raczej kończą karierę, umówmy się, takie rzeczy i czyny raczej kończą kariery trenerskie, więc zobaczymy, jak to się stanie tutaj. Ale fakt jest taki, że no było tam gorąco od dawna. Mimo wszystko na taki finish chyba niewielu liczyło i czekało. No ale stało się. Nie ma z tego nagrań, niestety filmiku nie zobaczycie.
Stop it! <laughs> I mean it! I mean it!
Ah! Ah!
But I told you to stop.
Do beki nie daje wybitych zębów e, Augustyniaka, bo no nic śmiesznego tam nie ma. Powiem wam też szczerze, że dla mnie też ta dyskusja e, o tym, czy tam powinna być czerwona, czy nie powinna być, to naprawdę był faul zgodnie z przepisami na żółtą, wiecie, zastawianie się u, i wy, wykorzystanie ręki, łokcia, to był naprawdę przypadek. Gdyby on, wiesz, spojrzał, nie? I mu huknął tym łokciem, to bym stwierdził czerwo bez tego. Ale wiecie, no to jest taka walka. Wiedział, że wielki chłop do niego idzie, wystawił rękę, żółta kartka. Strasznie szkoda, bo naprawdę stracić dwie jedynki w taki sposób to jest no przypał straszny, ale no mówię, więcej tam było moim zdaniem przypadku niż jakiejkolwiek złośliwości. Mecz tego weekendu. No nie, znowu. Zapowiadało się, że Arsenal znowu będzie meczem weekendu, bo jak przegrywasz z Bournemouth i wszyscy już myślą, ja pierdzielę z nimi, z nimi naprawdę i wygrywasz to i znowu wyciągasz to i w ostatniej minucie strzelasz bramkę, no to co może być lepszego? I nawet bym dał to wyżej niż Atletico z Sevillą, gdzie też się działo dużo i było naprawdę co oglądać. Ale jeżeli Liverpool pokonuje Manchester United siedem do zera, to nie ma takiej możliwości, żeby jakikolwiek inny mecz wybrać. I powiem wam więcej, ja, ja szczerze wam powiem, nie oglądałem tej drugiej połowy na żywo. Po meczu Barcelony włączyliśmy końcówkę i nawet sporo się w tej końcówce działo, niezaliczona bramka United, za chwilę bramka dla Liverpoolu. Tak sobie myślałem, o jeden zero Liverpool. No będzie to dość zaskakujące, jak wygrają mimo wszystko, ale jednak no tam derby Anglii. Wracam do domu i nie wierzę. Odpalam Twittera, jak ktoś tam da jakiś screen siedem zero. Ja sobie myślę, ale co to jest za screen? Czego on dotyczy? To nie mogło być z tego meczu. Okazuje się, że mogło być.
I odtworzyłem sobie, dzisiaj obejrzałem ten mecz i powiem wam szczerze, już pomijam fakt, że przy zero zero najlepszą okazję miał Manchester United, jak tam Bruno Fernandes główkował obok, ale pomińmy już to. Najwyższa porażka z Liverpoolem, najwyższa porażka w historii Premier League Manchester United. To jest niesamowite, że drużyna będąca w tak dobrej formie, uznawana za jedną z najlepszych w Europie, gra z drużyną, której forma jest fatalna, lepsza niż była, ale nadal Real jej wpierdzielił yy, na Anfield pięć bramek. I te drużyny się spotykają i Liverpool masakruje historycznie United siedem do zera. No to jest dla mnie, to mi się nie mieści w bani, jeżeli mam być szczery. To jest po prostu zmasakrowanie totalne Czerwonych Diabłów i nie dziwię się ani reakcji kibiców, ani też oczywiście ten Haga, który powiedział, że no w drugiej połowie to była kompromitacja i w wielu sytuacjach to była kompromitacja. To, w jaki sposób oni grali, w jaki sposób nie potrafili wyjść z piłką, w jaki sposób tracili tę piłkę, w jaki sposób pomagali czasami Liverpoolowi tracić, tworzyć akcję. United też miał w tej drugiej połowie ze dwie, trzy sytuacje. Tak, mieli, więc to był naprawdę dobry mecz, ale siedem zero to jest wstyd, to jest obciach i co do tego nie ma w ogóle dwóch zdań. Pozostaje tylko e, współczuć chyba naprawdę kibicom Tottenhamu, bo trzy punkty już tylko Tottenham jest przed Liverpoolem. To jest niesamowite. I mecz zaległy Liverpoolu. I do tego Newcastle jest tuż za, więc ten Tottenham chyba robi wszystko, co w jego mocy, żeby wyjechać poza, poza pierwszą czwórkę. Jest naprawdę na dobrej drodze. A Liverpool takimi zwycięstwami i takimi okresami, no po prostu wiatr w żagle i jedziemy z tym. Niesamowita klęska United. Ciekawostka. Krótka piłka. Wrzucam wam ciekawostkę z tej kolejki. Uwaga, to jest statystyka, która mnie rozłożyła na łopatki. Ederson rozegrał w Premier League dwieście osiem meczów, sto czystych kont ma zachowanych. To jest naprawdę chora statystyka. I oczywiście tutaj zaraz ktoś powie, no dobra, ale ile ta drużyna wydała na zawodników, na obrońców i nie tylko. Ja się ze wszystkim zgadzam, ale chłop w dwustu ośmiu meczach ma sto czystych kont. I to w takiej lidze jak Premier League uważam jest statystyka chora. Jeżeli macie dostęp, bo trochę tak przeszukałem, nie znalazłem takich informacji, czy ktoś w dwustu, po dwustu meczach miał lepszą statystykę albo szybciej wbił te sto czystych kont. Nie udało mi się tego znaleźć, więc uznaję, że jest to coś niesamowitego. Nawet jak się komuś udało, to i tak jest to wyczyn niesamowity i z taką ciekawostką was dzisiaj zostawiam. Jedenastkę tego weekendu widzicie na ekranie. Sporo <laughs> oczywiście dzieje się tam, jeżeli chodzi o zawodników Liverpoolu, ale jak widzicie, są też inne nazwiska. Wszystkie uzasadnienia, jak chcecie przeczytać, macie w opisie. Ja zawodnikiem kolejki wybieram oczywiście Mohameda Salaha, który został najlepszym strzelcem Liverpoolu w historii Premier League.
Dołożył w tym meczu dwie bramki, dołożył dwie asysty i to był Mohamed Salah, który gubił Martineza po prostu balansem ciała w taki sposób, że gościa wkręcał w ziemię. Top forma Salaha i musi być zawodnikiem kolejki dla mnie. A my przechodzimy do tematu tego odcinka. Obiecany już od dłuższego czasu nowa Superliga, nowa reforma Superligi.
Oh shit. Here we go again.
Co na ten temat mają do powiedzenia właśnie twórcy? Oczywiście oni tam w połowie lutego, na początku, w połowie mniej więcej e, poinformowali o tym, że rozmawiali z pięćdziesięcioma klubami, wyciągnęli dziesięć kluczowych wniosków, które właśnie przedstawili. Oczywiście całość zaczęła się od takiego klasycznego lania wody, ale no podszytego prawdą, czyli że futbol zmierza w złą, w złą stronę, nie ma nad tym kontroli i że to wszystko się roz, roz, rozłazi, rozsypuje. Zgadzam się z tymi wnioskami, jak wiecie, jestem fanem projektu Superligi. Ten projekt, który przedstawili, jest moim zdaniem krokiem w dobrą stronę, ale z całą opinią poczekajmy do końca. Przedstawili dziesięć zasad. Pierwsza z nich powszechne i merytokratyczne rozgrywki, czyli cztery szczeble rozgrywkowe, sześćdziesiąt osiemdziesiąt drużyn. No i te dywizje no to nic innego jak, wiecie, jak dzisiaj mamy Champions League, Ligę Europy i tak dalej w tych fazach pucharowych, to to jest dokładnie to samo, to znaczy w innych, w innych rozgrywkach, bo tutaj, jak rozumiem, bardziej ligowo byłoby to rozgrywane, ale też byłyby te najcenniejsze rozgrywki z najlepszymi ekipami. Później trzy kolejne dywizje, dzięki czemu kluby grałyby więcej, zarabiałyby więcej i też dochody byłyby bardziej sprawiedliwie według nich dystrybuowane, ale właśnie tych ogólników było tutaj tyle, że to jest jeden z nich. Rozgrywki krajowe nadal fundamentem piłki nożnej, to się nie zmienia. Najważniejsze co w lidze, z tej ligi wchodzi się do Superligi i tak dalej. Wszystko się zgadza, dobry pomysł. Zwiększenie konkurencyjności dzięki trwałym zyskom. Właśnie, oni sobie wyliczyli, że jeżeli każdy klub rozgrywałby w tej Superlidze co najmniej czternaście spotkań, to znaczy, że miałby stałe te, z tych dochodów większe pieniądze dotyczące praw telewizyjnych między innymi. A im więcej zarabiasz, no to tym lepiej możesz inwestować, wiadoma sprawa. Więc fajny pomysł moim zdaniem, tak jest, zgadzam się. Zdrowie piłkarzy w centrum, czyli nie zwiększanie liczby meczów ogólnie. Wszystko fajnie, zgadzam się, ale znowu ogólnik, bo trochę jak to zapewnić, nie? Jeżeli tam już czternaście spotkań każda drużyna by rozgrywała, plus to co w lidze do tej pory, no to wychodzi więcej meczów niż jak teraz jakaś drużyna gra na przykład tylko sześć w fazie grupowej i odpada, nie? Więc pytanie, w jaki sposób chcą to rozwiązać? Nie powiedzieli tego. Dalej, rozgrywki z przejrzystymi zasadami zrównoważonego rozwoju. I znowu, nie napisali, jakie to są zasady, a na to się czeka, nie? Fajnie, że ogólnie mówią tak, chcemy, żeby wydatki były oparte na generowanych zyskach, że kluby mogą wydawać tylko ustalony procent i że mniejsze kluby powinny korzystać z dodatkowych przepisów. Ale jakie to są przepisy, jakie to są zasady? Bez tego to jest takie, a ale fajnie mówicie. Ale konkretów w tym niestety nie ma za bardzo. Najlepsze zawody piłkarskie na świecie. No super punkt. Dziwne, żeby nie były. Jak w jednej tabeli zamkniesz Bayerny, Barcelony, No chyba że Barcelona byłaby w drugiej dywizji. Tych Reali, wszystkich Unitedów. I przypominam, nie byłoby stałych członków. To jest ważne. To jest ta zmiana kluczowa, o której oni mówili, nie? Ciężko dyskutować, żeby to nie były najlepsze zawody piłkarskie, jakby do nich doszło. No byłyby. Lepsze doświadczenie kibiców, znowu, ogólnie dotyczące infrastruktury, że spójny, wysoki poziom jakości stadionów. Znowu, jakie, jak to egzekwować i tak dalej. No bo fajnie to brzmi, ale niestety jest ogólnikowo. Rozwijanie i finansowanie kobiecej piłki mnie na przykład nie obchodzi, ale rozumiem, że w walce z UEFA, która na to mocno stawia, jest to pewnie argument dla wielu. Znaczący wzrost solidarności, czyli inwestowanie w te najniższe szczeble rozgrywkowe. Ponad dwukrotny wzrost tych funduszów na tą najniższe szczeble piłkarskie i poszanowania prawa i wartości Unii Europejskiej. Podoba mi się, że ta jurysdykcja arbitrażu sportowego byłaby ograniczana do kwestii sportowych, a wszelkie inne kwestie byłyby pod nadzorem sądowym Unii, ale mówię, ogólnie padło bardzo dużo ogólników. Ważne rzeczy, jak to, że nie byłoby stałych członków i byłyby spadki, można byłoby spadać i można byłoby awansować, to jest kluczowe, ale po tych dwóch latach taka garść, wiecie, taka garstka rzuconych w dużej mierze ogólników świadczy o tym, że ten projekt jest w takich powijakach jeszcze, że jeżeli się go doczekamy, to upłynie co najmniej co najmniej kilka dobrych lat, bo to niestety, tak jak się grzałem o jakiś konkret, tych konkretu, konkretów tutaj praktycznie nie ma. Przykro mi, ale taka jest prawda. Liczę na więcej, ale niespecjalnie się na to nastawiam po tym, co się stało. Dajcie znać, co wy sądzicie, jakie jest wasze zdanie, może was to nieco bardziej zhypowało, a może was zniechęciło, może zachęciło. Ciekaw jestem. Dawajcie znać, co waszym zdaniem z tego weekendu pominąłem. Mówię, był mega ciekawy, interesujący, wiele rzeczy nie widzieliście. A, gola wam nie powiedziałem. Najlepszym golem wybieram trafienie Antoine'a Griezmanna, chociaż tych goli też było więcej, bo był yy, i w Serie A były piękne trafienia, i w Ligę, naprawdę. Ale ja wybieram Griezmanna, ładnie huknął. Też możecie zobaczyć w opisie. Za dzisiaj dziękuję wam bardzo. Kłaniam się nisko i do zobaczenia.